Witam serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziękujemy za wszystkie komentarze oraz subskrypcje, do których oczywiście namawiam serdecznie, abyście byli na bieżąco z naszymi odcinkami. Oraz wielkie dzięki wszystkim tym, którzy wspierają naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne. Dzisiaj jestem już z powrotem, no ale jak to w życiu bywa, Kurt oraz Tomek stwierdzili, że nie powinienem wracać na pusto, no i przekazali trochę eksponatów do naszego muzeum. Część oczywiście została uratowana przed kontenerem, część pochodzi od Kurta jego prywatnych eksponatów, jak również część z wyprzedaży garażowej. I tutaj, no jak widzicie, ledwo się mieszczę z tym wszystkim, a chciałbym Wam trochę to zaprezentować. Oczywiście pełne odcinki o tym będą w późniejszym czasie, dlatego warto subskrybować nasz kanał, aby tego nie ominąć. Ale tak pobieżnie, chociaż trochę Wam pokażę, co dotarło. No, mamy tutaj dość dużo kaset w ładnym stanie. Jak widzicie, co prawda są opisane, ale ze względu na to, że były w takim ładnym, zamkniętym pudełeczku, no to oczywiście przetrwały i nie są mocno porysowane, bo najgorsze jest to, jak te obudowy są bardzo mocno porysowane. No, tutaj mamy jeszcze dodatkowo, muszę je wszystkie oczywiście przejrzeć, posortować. No i przede wszystkim, co mnie zawsze interesuje, dlaczego ktoś zatrzymał je w tym momencie, dlaczego tak jest, czyli znacie moją historię, zatrzymane w czasie, co się wydarzyło, że ta kaseta już nigdy nie wróciła do magnetofonu, bo często osoby, które dbały bardzo mocno o kasety, no to w momencie, w którym kończyły, to przewijały na początek strony A, żeby później sobie włączyć ponownie. No a te, które są zatrzymane w połowie, to zawsze jest taki znak zapytania, dlaczego, co mogło się takiego wydarzyć. Dodatkowo dostaliśmy piloty Yamaha, Denon. Denon oczywiście obsługuje tutaj Amplituner, który otrzymaliśmy Denona. No i to, co mnie najbardziej cieszy z pilotów, to oczywiście pilot do minidysku. Ten minidysk dostarczył kurier w trakcie odcinka, który kręciliśmy u Kurta. I później Kurt stwierdził, że ma ich kilka, a ja nie posiadam pilota właśnie do naszego minidyska, to powiedział prezent do muzeum i jest jeszcze oryginalnie zamknięty.
Nowy pilot. Także nasz minidysk jest już w tej chwili, że tak powiem, uruchomiony z pilota. Mamy magnetofony szpulowe. A to jest właśnie z wyprzedaży garażowej, którą Kurt krótko przed moim przyjazdem udało mu się tą osobę poznać i sobie coś kupić i również do naszego muzeum. Mamy tutaj magnetofony szpulowe Telefunkena 201, 202 oraz 204. Pokażę może jednego z nich chociaż, żeby było trochę coś widać, bo oczywiście programy później. W bardzo ładnym stanie. Tu jest 203, przepraszam. Pomyliłem się. I sprawdziłem je pod względem elektryki. Oczywiście są sprawne. Zresztą Kurt to mówił, bo też je wcześniej sprawdził. Mówi, sprzęt jest sprawny. I Uher Royal Deluxe w bardzo ładnym stanie. Pleksa z przodu również nieporysowana. Także sprzęt sprawny. I wskaźniki, które często właśnie w tym modelu wysiadają. Co prawda one nie pracują w trakcie odtwarzania, tylko nagrywania, a wiadomo, że nagrywanie tutaj, no to nie musimy nagrywać ostatecznie na tym modelu. Jest ich przecież dużo w naszym muzeum. No ale zawsze to człowieka trochę denerwuje. Wiem, że nasza trzecia połówka Grzesiu walczył z tymi wskaźnikami również. I tutaj cieszę się, bo oba są sprawne. Tutaj mam jeszcze Grundiga małego, strasznie ciężki, powiem wam. TK23. O! Mały rzut oka do środka. Również w bardzo ładnym stanie. Jeszcze z instrukcją obsługi. Także bardzo fajny zestaw magnetofonów szpulowych. No, bo jest to przegląd naprawdę wielu, wielu lat. Zestawię teraz tego troszeczkę niżej. Tu mamy właśnie 204, duży, potężny magnetofon szpulowy Telefunkena, również sprawny technicznie. Szpule. Dostaliśmy cały karton szpul. To wziąłem wam pokazać, bo ciekawe opakowanie na przechowywanie szpul. Tutaj można było również ustawiać jakieś numery. W jakiś sposób prawdopodobnie dało się to łączyć.
Ciekawe kształtem, nigdy takich nie widziałem, mamy ich kilka, więc będę robił na pewno remanent w naszych szpulach. To oczywiście będę pakował to w te ładniejsze pudełeczka, bo mamy teraz tych opakowań dużo. Zresztą ostatnio kupiłem dwa pełny karton pustych. Także o, Toshiba metalowa, bardzo ładna. Cały pełen duży karton właśnie tego rodzaju szpul. No, jestem też bardzo ciekaw, co tam jest nagrane, bo tu nie wszystkie co prawda są metalowe, bo są też białe skocze. Gdzieś tutaj zdaje się, przewinął mi się czarny skocz, ładny, nie wiem czy nie tutaj czasem. Tak, bardzo ładny. To trzeba je wszystkie poprzewijać przede wszystkim, bo one od wielu, wielu lat nie były przewijane. No, zobaczyć, jaki jest ich stan. Na niektóre na pewno da się nagrać, a że mamy od pana Piotra dużo, bardzo dużo wydań listy przebojów trójki, no to oczywiście będziemy <laughs> je też nagrywać na szpule. To jest takim moim marzeniem teraz. O, tutaj jest pusta skocza biała do przetarcia, ale będzie, no trzeba przyznać, że dwie białe szpule na magnetofonie szpulowym ślicznie wyglądają, więc będę nawijał te dobre taśmy oczywiście na nowe szpule i no, wrócę do tematu listy przebojów programu trzeciego, bo na to się najbardziej cieszę. No, co prawda teraz jest lato, nie wiem, czy oczywiście czasowo się wyrobię, ale na pewno chciałbym na długie zimowe wieczory, jak to się mówi, pozostawić sobie tą przyjemność, bo jest tych płyt tak dużo, że wszystkiego i tak nie idzie zrobić naraz. Ale na pewno tak będzie, bo ostatnio stwierdziłem, że nie ma jak piękny, stary magnetofon szpulowy. Być może naszym takie sentymenty w tej chwili, ale jakoś tak pięknie to odtwarza. Mamy tego TK 248, 247, pięknie odtwarzają i można sobie trójki tam naprawdę fajnie wysłuchać. Jest tutaj też magnetofon RR900. Tu oczywiście zębatka, szczerbatka, nie ma co ukrywać, typowy przypadek Grundiga, ale sprawa jest oczywiście do ogarnięcia. Wieża Sony.
Wzmacniacz sprawny, tuner sprawny. No, Tomek mi mówił, że tutaj z tym klawiszem jest coś nie tak i po prostu trzeba go poprawić. Wówczas CD również działa. Także <clears throat> mała wycieczka będzie do środka. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. No, jest kompletna. Trochę mi brakuje tutaj magnetofonu w kolorze srebrnym, bo mamy czarny oczywiście. Zawsze tak jest, że czegoś zawsze zabraknie. A miałem piękny magnetofon od tej wieży dwukieszeniowy i komuś go właśnie, ktoś bardzo go chciał, bo mu się bardzo podobał, a że był jeden, nie miał do tego jakby reszty rodziny, to komuś go dałem. No i teraz po prostu będę musiał gdzieś takiego poszukać, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać z czarnym magnetofonem. Zacznę może tutaj od tej strony, bo piękna optonika RT5050. Znacie na pewno optonikę. Jest to taka bogatsza wersja Sharpa. Dwa wskaźniki wychyłowe po prawej stronie. Bardzo ciekawy magnetofon. Oczywiście można do tego kompletować już wieżę, więc z optoniki nie mamy dużo. Bodajże jeszcze jeden magnetofon. No więc jest to jakieś tam wyzwanie znowu, ale magnetofon jest sprawny. Co mnie również bardzo cieszy, to to urządzenie Panasonic Hi-Fi Magnetowid. Kurt ma dobry patent, opowiadał o tym, że na naprawianie tego właśnie modelu, bo one trafiają do kontenera z dość prozaicznej przyczyny i jak przyznał sam, zanim się nauczył je naprawiać, to dwie sztuki niestety sam musiał wyrzucić, ale w tej chwili mówi, że ta naprawa nie jest trudna i przekazał do nas do muzeum, ze względu na to, że miał dwie sztuki, ten piękny egzemplarz. I będę chciał zrobić, najprawdopodobniej w najbliższym czasie, zrobimy program o magnetowidach, hi-fi i nagrywaniu muzyki na nich. I połączymy to z jakimś fajnym dekiem i sprawdzimy, jak wypada dźwięk nagrany na nowej kasecie VHS. I tą kasetę VHS akurat, wiecie co, to ja wam pokażę, bo to będzie do tego programu. O. Będąc u Przemka, Rozmawialiśmy na ten temat i Przemek mówi: weź tą kasetę, nówka sztuka, otworzysz, nagrasz, będzie fajny program na wizji. Także nowa sztuka wideokaseta od Przemka, dzięki wielkie. I z tego zrobimy właśnie program o magnetowidach VHS, Hi-Fi i ciekawych dekach. Także jak widzicie, sprzęt działa, tak jak Kurt wspominał, piękny magnetowid. Te magnetowidy mnie to strasznie cieszy, bo uwielbiam kasety VHS i każdy sprawny magnetowid to jest bardzo ważna dla mnie rzecz. Jeszcze dostaniemy na pewno pilota, bo Kurt zapomniał nam dać, powiedział, że pilota oryginalnego też do niego jeszcze ma. <clears throat> Także przy następnej wizycie będziemy jeszcze mieli pilota. Tutaj jest M250, wspaniały magnetofon Technicsa. Ma drobną usterkę. Jak widzicie, sam się załączył. No, trzeba będzie sprawdzić, co go boli. Ale jest to dość rzadki model. No i przede wszystkim z tym wielkim oknem. No, nie ma co ukrywać, że włożenie kasety, no kaseta wygląda tutaj przepięknie. I dlatego będziemy go ratować, bo na pewno warto ze względu właśnie na to duże okno. Powyżej Denon oraz świetny Telefunken Partner 200, małe radyjko przenośne, jak to kiedyś było nad jezioro, czy do lasu jak się chodziło, te radyjka były bardzo modne, więc takie małe radyjko też trafiło do nas. Cóż mamy dalej? Braun C301. Nie jest to najwyższy model. Nie będę mówił, że jest trzygłowicowy oczywiście, bo nie jest, ale Braun jest fenomenalnym magnetofonem. Naprawdę mamy atelier Brauna i nie ma lepszej szuflady niż właśnie Braun, takie jest moje zdanie. I one naprawdę pięknie nagrywają, pięknie odtwarzają. Są to zupełnie inne sprzęty niż wszystkie inne, ale jeżeli chodzi o wygląd ich, to oczywiście sprawa jest no, kontrowersyjna, bo wielu mówi, że po prostu im się nie podoba. No, Braun jest jaki jest. Nie ma co ukrywać, że jego uroda jest inna. Wieża Grundiga.
Proszę bardzo, gdzieś tu mamy start. Jest. Również sprawna. Tuner, wzmacniacz oraz magnetofon. Kompletna. Także tutaj już nie musimy nic szukać do niego. Także zestaw muzealny. I co mnie najbardziej cieszy, stoi u samej góry. I tu Kurtowi bardzo dziękuję za to. Jeszcze są nalepki na tym, bo zawsze staramy się zostawić takie znaki szczególne. Być może kiedyś ktoś przyjedzie do muzeum i rozpozna w tym swój sprzęt. No, różnie w życiu bywa, bo jest to Schneider, ale inny Schneider niż wszystkie, które znamy, bo jest to magnetofon szufladowy. Słuchajcie, mega fajna sprawa, bo nie widziałem nigdy tego urządzenia. Kojarzy mi się wiadomo z czym, z naszą polską szufladą. I co jest piękne tutaj, to ten licznik. Jak w starym naszym kalkulatorze. U góry gramofon. Jest to co prawda pokazane trochę, jakby to było segmentowe. Oczywiście to jest w jednym elemencie. Radio tutaj częstotliwość zmienia się w ten sposób, że te diody się zapalają. No jest to trochę, można powiedzieć, wygląda dziwnie plastikowo i tak dalej, ale jest to wieża szufladowa i już nie mogę się doczekać, ażeby zrobić program, stawiając naszą szufladę i tą szufladę, podłączyć, jak to gra, która wygra, która jest oczywiście wizualnie lepsza i tak dalej, bo to mnie naprawdę bardzo cieszy. I ten właśnie licznik elektroniczny jest tutaj tym, czego w naszej wieży szufladowej do końca brakowało. Nigdy się to nie pojawiło i szkoda, wielka szkoda, bo dodaje to takiego ekstrasu, takiego smaczku tej wieży. No jest to urządzenie, które na pewno z wielką chęcią zaprezentuję i z naszą polską wieżą pokażę razem. Także widzicie, przyjechało dużo sprzętu. Oczywiście zobaczycie go niedługo już na naszej stronie internetowej, bo zdjęcia już zdążyłem, dałem radę porobić. Także będę umieszczał to na stronie. Jeżeli będą Was interesowały jakieś modele, symbole i tak dalej, to oczywiście na stronie internetowej możecie sobie to sprawdzić. Programy o tym oczywiście też będą, jak już wspomniałem. Także pracy przed nami dość dużo. Na razie trzeba to wszystko oczywiście teraz znowu skatalogować i oczywiście muszą trafić do naszego magazynu i będziemy je przywozić, jak będzie potrzebne coś do programu. Także dziękujemy bardzo serdecznie za te wszystkie prezenty Kurtowi, Przemkowi i oczywiście Tomkowi. U Przemka zresztą leży jeszcze dość dużo eksponatów, które musimy przy następnej okazji odebrać.
Więc będziemy się musieli w niedługim czasie pewnie jeszcze raz wybrać. Moje skarby może będą zdrowe, to już wtedy pojadą razem ze mną i na pewno zrobimy kolejne ciekawe odcinki Audio Azyl w terenie, bo Kurt szykuje inne urządzenia, które ma jeszcze w mieszkaniu, a których nie prezentował, więc też bardzo się cieszę na to, żeby je pokazać. Także obserwujcie nasz kanał, Audio Azyl w terenie jest zawsze ciekawy. No i oczywiście dziękujemy za subskrypcję, za komentarze. Piszcie do nas i jak najbardziej, jeżeli możecie, wspierajcie naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.